Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto będzie z tobą w ostatniej chwili twojego życia? Nie mówię o rodzinie czy przyjaciołach, ale o tajemniczej obecności, którą wielu nazywa duchowym przewodnikiem. Czy wiedziałeś, że ten moment, daleki od samotności, może być jednym z najbardziej głęboko poruszających doświadczeń w twoim życiu? Prawda o tym, co dzieje się, gdy odchodzimy, może być bardziej transformująca, niż nam się wydaje. A co jeśli powiem ci, że przed śmiercią ojciec Pio, jeden z największych świętych w historii, miał wizję, która zmienia wszystko, co wiemy o śmierci? To, co zobaczył w ostatniej chwili, może również zmienić twoje postrzeganie końca życia. Wielu z nas nie wie, że w różnych tradycjach duchowych nie jesteśmy sami w chwili śmierci. I uwierz, to nie tylko koncepcja religijna, ale coś, o czym wiele osób opowiadało po doświadczeniach bliskich śmierci. Istoty duchowe, takie jak anioły czy zmarli bliscy, są często opisywane jako te, które prowadzą nas na drugą stronę. Ale kto przyjdzie po ciebie? To pytanie warte refleksji, ponieważ w wielu przypadkach relacje wskazują, że obecność tych, którzy odeszli przed nami, jest stałym elementem w momencie przejścia. Co to mówi nam o tym, co czeka nas, gdy życie się zakończy? Gdy ojciec Pio zbliżał się do swojego odejścia, opowiedział, że widział wielką duchową obecność. Nie był to tylko jeden byt, ale tłum, wspólnota świętych i aniołów gotowych, by go powitać. Czuł, że w ostatniej chwili nie był sam, lecz otoczony przez tych, którzy przyszli pomóc mu w przejściu między światem fizycznym a duchowym. Ojciec Pio opisał to doświadczenie jako głęboko spokojne, uczucie bycia przyjętym przez coś większego niż on sam. Ta wizja dla wielu jest potężnym symbolem tego, że śmierci nie trzeba się bać, ale można ją postrzegać z zrozumieniem, że nie odchodzimy sami. A ty, czy wyobrażałeś sobie kiedyś, że towarzyszy ci taka obecność? To doświadczenie ojca Pio podziela wiele innych osób, które przeżyły chwile bliskie śmierci lub były blisko kogoś, kto odszedł. Relacje o spotkaniach z istotami duchowymi lub wizjach zmarłych bliskich są powszechne w różnych kulturach i religiach. Uczucie jest zawsze takie samo, kojąca obecność, która nie tylko prowadzi, ale także oferuje głęboki pokój. To skłania nas do pytania, jeśli śmierć nie jest końcem, lecz przejściem, kto przyjdzie po nas? Jakie obecności poprowadzą nas, tak jak poprowadziły ojca Pio, na drugą stronę? Wyobraź sobie teraz, że pod koniec życia spotykasz kogoś, kto już odszedł, kojącą obecność, która prowadzi cię do spokojnej podróży. Ojciec Pio opisał coś takiego, tłum istot duchowych gotowych, by go powitać. Wyobraź sobie teraz, co dzieje się, gdy ciało zaczyna dawać oznaki zmęczenia, że podróż dobiega końca. Śmierć jest często postrzegana jako mroczna tajemnica, coś, czego wszyscy się boimy. Ale przy bliższym spojrzeniu, czy nie jest to po prostu kontynuacja, przejście z jednego stanu do drugiego?
Pod koniec życia ci, którzy byli blisko odchodzących, mówią o zmianie w powietrzu, dziwnym uczuciu, że czas zwalnia. Poczucie, że w jakiś sposób jest coś więcej niż to, co widzimy oczami. Wiele relacji osób, które stanęły twarzą w twarz ze śmiercią lub były blisko kogoś, kto ją przeżywał, wskazuje na inną energię w otoczeniu. Jakby rzeczywistość w tym momencie była nieco bardziej ulotna. Czym więc jest to uczucie? Manifestacją ducha czy czymś, co wykracza poza nasze zrozumienie? Gdy myślimy o śmierci, różne kultury próbują radzić sobie z otaczającą ją tajemnicą na różne sposoby. W chrześcijaństwie na przykład wierzy się, że dusza podąża ścieżką po śmierci ciała i jest prowadzona przez duchowych przewodników. W spirytyzmie często słyszy się opowieści o obecności duchów opiekuńczych lub zmarłych krewnych, którzy przychodzą pomóc w przejściu. Ale jaka jest prawda kryjąca się za tymi doświadczeniami? Czy rzeczywiście istnieje moment, w którym, jak powiedział sam ojciec Pio, jesteśmy wzywani i prowadzeni przez istoty lub byty wyższe? Wyobraź sobie, że jesteś otoczony tą energią, tym spokojem, gdy zbliża się ostatni oddech. To rodzaj refleksji, który skłania nas do spojrzenia na śmierć z bardziej pogodnej, a może nawet bardziej intrygującej perspektywy. Ostatnia chwila to bez wątpienia jedna z największych tajemnic życia, ale jednocześnie najbardziej intymna. Może wydawać się to dziwne, ale w wielu doświadczeniach osób, które przeżyły bliską śmierć lub były obecne przy śmierci innych, jest coś wspólnego. Mówią o momencie spokoju i akceptacji. Nie ma agonii, nie ma strachu, tylko uczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. W niemal poetycki sposób śmierć dla tych osób jest jak spokojne przejście. Może więc nie jest czymś, czego należy się bać, ale raczej nowym początkiem. Zastanawiając się nad tym, nasuwa się pytanie, czy jesteśmy już gotowi zaakceptować, że ta tajemnica nie jest końcem, lecz nową fazą, nową podróżą? Prawdziwe pytanie nie brzmi, kto po ciebie przyjdzie, lecz jak żyjesz teraz, by być gotowym na tę duchową podróż. Wyobraź sobie teraz tę kluczową chwilę, gdy niemal niezauważalnie czujesz obecność czegoś lub kogoś wokół siebie. Dla wielu śmierć to nie tylko fizyczne odejście, ale wizyta przewodnika, czy to anielskiej istoty, czy ukochanej osoby, która już odeszła. W przypadku ojca Pio wyraźnie opisał on obecność istot duchowych w chwili swojego odejścia. Myśl, że ukochana osoba, być może zmarły ojciec lub matka, może przyjść, by nas poprowadzić w tym momencie przejścia, jest dla wielu pocieszeniem. To nie jest nowa koncepcja, ponieważ wiele kultur na całym świecie o tym mówi. Interesujące jest myślenie o więzi, którą nadal mamy z tymi, których kochamy, nawet po ich odejściu. Choć nie możemy ich zobaczyć, wielu wierzy, że oni wciąż są przy nas, prowadząc i chroniąc. Może to tłumaczyć niektóre doświadczenia duchowe i relacje osób, które podczas bliskiej śmierci czuły, że towarzyszą im zmarli członkowie rodziny.
Te doświadczenia jasno pokazują, że śmierć nie jest końcem, lecz kontynuacją podróży, gdzie więzi miłości nie zostają zerwane. Obecność ukochanej osoby w ostatniej chwili może być tak realna, jak więź, którą czuliśmy z nimi za życia. A jeśli chodzi o przygotowanie do tej podróży, możliwe, że sposób, w jaki łączymy się z naszymi bliskimi, odgrywa ważną rolę w tym procesie. Byli przy nas za życia, a może moment śmierci to tylko ostatnie spotkanie. Przygotowanie do chwili śmierci zaczyna się zaskakująco od przygotowania do życia. Jak mówi popularne przysłowie, kto dobrze żyje, dobrze umiera. To głębsze niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Gdy w pełni angażujemy się w życie, gdy pielęgnujemy wewnętrzny spokój i pogodę ducha, w rzeczywistości przygotowujemy się na ostatnią chwilę. Nie chodzi tylko o posprzątanie domu czy planowanie materialne, ale o pozwolenie sobie na życie bez żalu. Oznacza to na przykład poświęcenie czasu na ponowne połączenie z tym, co naprawdę ważne, relacjami, duchowością i samopoznaniem. Im głębiej łączysz się ze swoją prawdziwą esencją, tym lepiej przygotowany będziesz na ostateczne przejście, gdy nadejdzie. Często strach przed śmiercią wynika z poczucia, że nie zrobiliśmy wystarczająco dużo, że nie żyliśmy tak, jak powinniśmy. Ale prawda jest taka, że życie nie polega na robieniu więcej, lecz na robieniu tego, co ważne. To prowadzi nas do praktyki wdzięczności. Proste codzienne ćwiczenie wdzięczności może zmienić nasze postrzeganie życia i śmierci. Po przebudzeniu pomyślenie o trzech rzeczach, za które jesteś w tym momencie wdzięczny, może pomóc ustanowić stan spokoju, który trwa przez cały dzień. Gdy stajemy się bardziej świadomi błogosławieństwa, jakim jest życie, zaczynamy przygotowywać się na moment śmierci, nie ze strachem, lecz z akceptacją. Prosty akt wdzięczności może zmienić nasze podejście do życia i śmierci, dając nam niespodziewaną pogodę ducha. Kolejnym istotnym aspektem przygotowania do śmierci jest pojednanie. Wielu z nas nosi w sobie urazy, żale lub nierozwiązane relacje. Śmierć, jako wielkie przejście, zmusza nas do zmierzenia się z tymi kwestiami. Aby być naprawdę w pokoju, kluczowe jest dążenie do uzdrowienia naszych relacji. Może to być tak proste jak przeproszenie, wybaczenie komuś lub często wybaczenie samemu sobie. Gdy praktykujemy pojednanie, eliminujemy emocjonalne ciężary, które mogą powstrzymywać naszą duszę przed spokojnym odejściem. Prawda jest taka, że umierając, chcemy odejść bez niepotrzebnego bagażu, z lekkim sercem, wiedząc, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, z czasem i ludźmi, którzy zostali nam dani. Życie pełne, z pogodą ducha i akceptacją, przygotowuje nie tylko nasz umysł, ale także ducha. Jednocześnie, żyjąc świadomie, możemy pozytywnie wpływać na otoczenie.
Nasz przykład może inspirować innych do życia z większym spokojem i intencją. Gdy nadejdzie koniec naszej podróży, łatwiej będzie spojrzeć wstecz i powiedzieć: zrobiłem, co mogłem, nie mam żalu. Ten stan akceptacji i wewnętrznego spokoju to prawdziwe przygotowanie na śmierć. Żyjąc świadomie, nie tylko zapewniamy sobie spokojne odejście, ale także zostawiamy spuściznę pełnego i dobrze przeżytego życia dla tych, którzy przyjdą po nas. A gdybyś mógł wybrać, kto przyszedłby po ciebie w chwili odejścia? Może zamiast myśleć o śmierci jako o samotnym pożegnaniu, mógłbyś zobaczyć to jako ponowne spotkanie, szansę na połączenie z tymi, którzy odeszli przed tobą. Tradycje duchowe sugerują, że w ostatniej chwili nasza dusza jest prowadzona przez istoty duchowe lub bliskich, zawsze przy nas, gotowych wspierać nas w tej podróży. Więc kto po ciebie przyjdzie? Może to być ukochana osoba, anioł, a może boska obecność, o której nawet nie wiedziałeś. Kwestia tego, kto po nas przychodzi w ostatniej chwili, jest głęboko osobista i duchowo znacząca. Na przestrzeni historii różne kultury wierzyły, że towarzyszą nam istoty duchowe, czy to anioły, święci, czy bliscy. Ojciec Pio nie był jedyny, który opisał to doświadczenie. To skłania do refleksji nad tym, jak nasze własne życie może wpływać na ostatnią podróż. Gdy pielęgnujemy pokój, miłość i pojednanie, nie tylko przygotowujemy się do pełnego życia, ale także do odejścia ze spokojem, że zostaniemy przyjęci przez te obecności, które zawsze były z nami, nawet jeśli o tym nie wiedzieliśmy. Ostatecznie śmierć to nie koniec, lecz przejście i co najbardziej zaskakujące, wbrew temu, co wielu myśli, nie jesteśmy w tym momencie sami. Ten, kto po ciebie przyjdzie, może być ukochaną osobą, aniołem lub boską obecnością, która zawsze była przy tobie. Jak widzieliśmy w przypadku ojca Pio i wielu innych relacji, ostatnia chwila może być pełna spokoju, przyjęcia i pogody ducha. Więc prawdziwe pytanie nie brzmi, kto po nas przyjdzie, lecz czy żyjemy tak, by być gotowym na tę duchową podróż. Zostaw swoje refleksje w komentarzach, podziel się, co myślisz o tym, co czeka nas, gdy nadejdzie czas. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby dalej zgłębiać te tajemnice i odkrywać duchową podróż.